W trzeciej fali jest mowa o tym, że każdy z nas ma swoją konkretną misję w pracy dla Stwórcy i ta trzecia fala właśnie płynie. O tym ten numer. Jesteśmy powołani do działania. Właśnie płynie trzecia fala. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Życie będzie nam wyzwania serwować, a ludzie w nich odnaleźć sens muszą i odkryć swoje miejsce, by nie wegetować. Nie każdy będzie jak Sir Alex Ferguson. Ludzie się duszą, bo nie wiedzą, że nie muszą, ale mogą, bo są częścią planu Boga. Ej, czas otworzyć się na ducha, żaden slogan, ale rola w oczach Boga dla każdego wyjątkowa. Duch się może tobą posługiwać, ej, ludzi do Bożego domu zbliżać, a ten utwór po to, by go nasłuchiwać i wzywać: Panie, naucz nas już pływać dziś. Jesteśmy powołani do działania. Właśnie płynie trzecia fala. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Duch Święty, przyjdź i pokaż mi, jak mam działać. Trzecia fala. Duchu Święty, przyjdź i pokaż mi, jak mam działać. Trzecia fala. Duchu Święty, przyjdź i pokaż mi, jak mam działać. Trzecia fala. Duchu Święty, przyjdź i pokaż mi, jak mam działać. Trzecia fala. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Jesteśmy powołani do działania. Panie, tylko Ty prowadź. Właśnie płynie trzecia fala. Chcemy dla Ciebie surfować. Z pozdrowieniami dla wszystkich, którzy chcą surfować dla Stwórcy. Płynie trzecia fala. Piątka.